Loczka Kokoszka, tutaj Agoszka. Dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta na serwerze ym, Wojanowice. Tak, oglądam Wojana, nie śmiejcie się z tego, bo jakby to normalny youtuber. I, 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 i trochę już zaczęłam grać i mam tam parę przedmiotów, ale nie będzie wam to przeszkadzać. Pamiętajcie, żeby subskrybować, łapkować i dawać ym, no, komentarze. No to sobie tutaj wybieramy tryb gry. Y, Ja, ja ogólnie gram tylko na Wojanowice, pewnie też później pójdziemy na boks, ale na razie nie. Wojanowice i ja na razie gram na pierwszym. W razie czego będ- y, y, będziemy mogli spotkać, jakby zrobić takie jakby spotkanie widzów, Ym, jak będziecie chcieli, albo w ogóle stworzyć jakiś inny serwer, no. Dobra. No to tutaj mamy ogólnie taką moją bazę. Postawiłam sobie parę rzeczy. I mam y, takie jakby trzy skrzynki. Tutaj mam takie rzeczy y, jakieś inne, które do niczego nie pasują. Tu mam rzeczy z mobów. Tutaj mam, jak widzicie, przedmioty i takie zbroje skórzane. Wiem, że to niepotrzebnie to trzymam, ale chcę. Ogólnie mam teraz zerowy level, bo przed chwilą tam umarłam, ale nic nie straciłam. Ym, tutaj mm, mam jedzonko i różne jakieś tam bloki, a w Ender Chestie to, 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 to mam takie ważniejsze rzeczy, czyli na przykład tutaj takie przedmioty diamentowe, bo ogólnie ym, w skrzyni zdobyłam, w skrzyniach zwyczajnych zdobyłam yy, więcej tam trochę bloków diamentów, ale przy, przypadkowo tam nie wiedziałam, gdzie, gdzie jakby się kończy spawn i tam mogli mnie zabijać i no dwa razy umarłam. Więc na razie sobie nie tworzę zbroi, tą gdzieś zdobyłam. I teraz mam, jeszcze wczoraj zdobyłam ym, epicki klucz, bo codziennie jak wchodzę, to odbieram klucze, jakby, że codziennie wchodzę. To możemy sobie też dzisiaj odebrać właśnie nagrodę. Tutaj patrzcie, jaki mam enchant, coś tam zrobiłam. W ogóle nigdy nie enchantowałam w Minecrafcie, bo jestem totalnym noobem, więc proszę nie róbcie ze mnie tak. Dobra, wpisujemy sobie teraz ym, nagrody. I patrzcie, tutaj odebrałam już szósty dzień z rzędu, wszystkie. I patrzcie, tutaj się zaczął od szóstego dnia jeden epicki klucz, a dzisiaj siódmy dzień, dwa epickie klucze, więc będziemy mieli razem trzy, a na końcu są cztery legendarne klucze. Jeśli ktoś nie wie, co to są za klucze, to zaraz wam pokażę. Dobra, odbieramy. Super, mam dwa epickie klucze.
Ym, dobra, to w razie, tak w razie czego włożę je sobie do Ender Chesta i po prostu odbiorę. No zaraz wam pokażę zresztą. Dobra. To sobie odłożymy. A nie, dobra. To na razie pójdę po prostu bez przedmiotów. Ym, bo w sumie mi niepotrzebne na razie. Albo dobra, bo może sobie... Dobra, nieważne. Dobra, tepamy się na spawn. Jesteśmy na spawnie i tutaj widzowie, jakbyście nie widzieli, to mamy tutaj takie skrzynie, o tutaj różni gracze. Pozdrawiam wszystkich. Jeśli ktoś tutaj to no, jest na odcinku, to mamy zwykłą skrzynię i patrzcie, tu można dostać takie rzeczy. Takie, takie bloki różne, no. A tu? A nie, tu jakieś tylko zestawy kluczy. Dobra, ale raczej nie będę nic kupować za pieniądze, bo raczej nie chcę. To jest legendarna. Tylko czekajcie, dajcie chwilę. Okej, okej, dobra. Dobra, tylko musiałam coś zrobić. Lenger, w legendarnej skrzyni mamy tutaj takie, no już fajniejsze przedmioty. O, już łagodny upadek, już no to jest chyba cztery albo sześć, nie pamiętam liczb rzymskich. Ale okej. Ym, tutaj mamy epicką skrzynię. Ym, no to też są ciekawe rzeczy dosyć, ale właśnie my sobie teraz będziemy otwierać epicką skrzynię, bo jeszcze jej nigdy nie otwierałam, bo na razie miałam zwykłe klucze. Dobra. Ja myślałam, że jakaś diamentowa. Ale otwieramy sobie jeden. Nie no, na serio? Shulker box? Nie no, świetnie. W epickiej skrzyni, dobra. Uuu, diamentowe spodnie! Takie fajne, dobra. Takie są fajne. Dobra, jeszcze jedno. Diamentowy napierśnik, już taki mam, ale ten jest chyba lepszy, bo ten jeden wylosowałam w zwykłej skrzyni. To on ma tutaj ochronę dwa, niezniszczalność trzy. A ten ma ochronę trzy, niezniszczalność trzy. No, jest dobrze, jest dobrze. Więc od razu sobie ubiorę. No i ten shulker, nie wiem, co z nim na razie zrobię. Ale, ale, ale. Dobra, niech będzie, że sobie weźmiemy. Chwilkę dosłownie po, e, poekspimy, jak mamy niezniszczalność trzy, bo nie chcę ją od razu zepsuć, tą moją fajną siekierkę. Ym, to tutaj tylko chwilę sobie podziabię, żeby mieć y, trochę expa. Tylko i sorry widzowie, że tak tutaj latam, ale ciągle nie pamiętam, gdzie są te ekspierki. Dobra. Wszyscy tu oczywiście są, ale okej, spróbuję trochę, trochę tutaj poekspnąć.
Sobie chwilę tutaj poekspimy, a wy, widzowie, pamiętajcie o, y, żeby oglądać, polecać innym, swoim kolegom, koleżankom y, moje filmiki, subskrybować. Dobra, i my sobie tutaj, albo wiecie co? Chyba jednak to, to, to nie wyjdzie za bardzo, bo to le, lepiej mieć na swoją własność. O, jedzonko. Lepiej mieć na swoją własność jakby ekspiarkę, bo wtedy, no, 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 no widzicie, na chwilę poekspiłam, a nie mam nawet jednego takiego paseczka. Więc zabierają ten exp inni, więc no. Czekaj, kto tu jest topka warpów, a to nie? O, w topce monet drugi jest Ptyś z, Wona, z Wojanowic, a pierwszy jest D X jeden trzy trzy siedem. No ej. A, tak w ogóle, jakby ktoś nie wiedział, to ja mam um, trzy tysiące czterysta monet. Y, Dla was się może wydawać to pewnie mało, ale dla mnie to jest dużo. Tylko właśnie ja chyba coś zarobiłam. Muszę sprawdzić, ym, bo wystawiłam ostatnio parę rzeczy i, chy- i chyba się coś sprzedało, bo no ja widzę, że mam chyba więcej pieniędzy, bo coś tam wiadomo robię. Dobra. Ym, Wchodzimy sobie moje aukcje. Ej, no, wydaje mi się, że coś tam ten. N- Nie wiem za bardzo, co kupili, ale c- coś tam na pewno kupili. Coś, coś na pewno. Aha. Dobra, nieważne. Um, ale coś tam zarobiłam, więc mam i ogólnie też trochę na zadaniach z- zarobię, bo jakbyście chcieli wiedzieć, to tutaj możemy sobie zadania i jestem, y, ja mam najwięcej z Magika. Na razie zrobiłam dwa i tutaj ym, no, no tutaj jeszcze nie zrobiłam, ale to zaczęłam. Postaw sześć bu, bu, bookshelfów. Właśnie po to ym, zbierałam sobie trzcinę, żeby tam tylko zrobić parę i co zrobić. Tutaj też coś tam, to też coś tam musiałam postawić. A to? Zaczaruj pięć przedmiotów. To jeszcze jeden. To może coś sobie zaczarujemy. pięćset tylko pieniążków. Hmm. Dobra, zobaczymy. A to co? Aha, muszę najpierw to zrobić. Zgromadź trzydzieści exp level. A. U trzydzieści. trzydzieści. Dobra, mogę po prostu sobie zacząć, żeby to już leciało jakby po prostu. Mm, dobra, widzowie, to my... y, Mam pomysł, że teraz się przeteleportujemy na moją działkę. Co?
Halo? Czekaj, co? Wymagana teleportacja do domu? Do trzy? Nie rozumiem, ale wybieramy chyba to. Coś mi się tutaj pojawiło. Dobra, zaraz powinnam być przeteleportowana, a może nie? Czekajcie, jeszcze raz muszę to wpisać. Dom, działka. No co jest? Nie chcę. Jak, jak moje domy? Co ja mam? Parę domów? Mam jeden dom. Nie wiem, to napiszę działka i może, nie wiem, wpiszę mój. Jakbyście chcieli wpadać do mnie, to jestem y, działka Agoszka, więc jakby możecie mnie, no, do mnie przy, przylecieć jakby. No co jest? No nie mogę się tepnąć. No to no mój dom, nie wiem. Aby teleportować, kliknij P P M, aby ustawić dom. L P M? Ja chcę. Czemu mnie nie teleportuje? Nie rozumiem, nie mogę wrócić do mojej działki. Czekaj, no coś mnie nie teleportuje. Czekajcie, widzowie, bo ja już w sumie teraz to nie wiem, co mam zrobić. Nie chce mnie przeteleportować do działki mojej. Dobra, to zrobimy tak, jak na razie nie chcę, że włożymy sobie tutaj do, do, do szalkera moją tą siekierkę. Weźmiemy sobie tylko ten miecz, jaki tutaj gdzieś zdobyłam. To jedzonko, resztę odłożymy tutaj. I się chyba po prostu przeteleportujemy, bo tutaj są wszędzie jakby takie gąbki. O, widzicie? Tu jest jedna z nich. I jak kliknę, to się gdzieś przeteleportuje. I ja chciałabym znaleźć jeszcze jedną trzcinę, bo mi jest potrzebna do papieru, a papier oczywiście do książeczek. Więc w jakieś losowe miejsce tepnęło mnie na dżunglę, okej. Mam nadzieję, że będę mogła się stąd tepnąć, bo spawn mi chyba działa. Ej, bambusa! Jeśli to nie jest czyjaś działka, to mogę bambusa pozbierać, a wiecie, on się chyba dobrze sprzedaje. No i super. I sobie pozbieramy troszeczkę bambusa, tam zetnę tylko parę. Hop. Od razu to jest takie fajne, że, że to robi i się całe robi. Takie trochę satysfakcjonujące. Ile ja już tego mam? Można rozwalać i rozwalać. Nie będę mieczem, bo mi się psuje. Wolę go mieć. Jezu, już ponad tak. Albo dobra. Kamienne miecze. Ja nie mogę.
Okej, trochę się ciemno robi, ale nie ma tutaj potworów chyba na tym serwerze, więc to nie jest problem, tylko będzie ciemno. Okej, no to sobie czekajcie. O, tutaj jest znów pustynia, bo ja mam też działkę na pustynię, na pustyni. Więc może tutaj gdzieś będzie trzcina, zobaczymy. Czy to jest zbugowana woda? O nie, o nie, o nie. Dobra, spadłam na szczęście do wody. Ale wiecie co, widzowie, że tutaj nie da się y, umrzeć jakby tak samemu. No chyba, że jakby sk- skoczysz na raz. No nie. Ym, ale tak to, to jakby jak tracisz serduszka, to od razu cię odradzają, a jedzenie w ogóle nigdy mi nie, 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 nie spada, więc nie wiem, po, po co w ogóle go zbieram. Muszę się teraz stąd jakoś wydostać. O nie! No nie. Ale czekaj, czy ja coś straciłam? W sumie to nie. Level miałam zerowy. Miałam tylko jakiś miecz, który z- znalazłam. I ten bambus. Aha. Czekajcie, spróbujemy się jeszcze raz tepnąć na naszą działkę. Dom end. O, chyba teraz będzie ok, bo nie pojawiło mi się żadne nic jakby. O, jest, tak, super. Dobra, włożyłam tutaj moje rzeczy. Tak. Em, To sobie weźmiemy, to sobie weźmiemy i to chyba wszystko. Włożymy to sobie tutaj y, do naszej tej, no. A, jeszcze tutaj strzały. Czekajcie, bo jeśli jeszcze zenchantuję jakąś jedną rzecz, to dostanę pięćset pieniążków. Dla mnie to jest nawet w sumie dużo troszeczkę. Jakby tak za darmo. Więc możemy sobie... Hmm. Właśnie ten łuk mam fajny, ale to on już jest zenchantowany. Więc czekajcie, jak to się jeszcze enchantowało, że książki, dobra, nieważne. Mm, może po prostu ym, tam wezmę jakiś tutaj miecz, bo widzicie, że zbieram takie tutaj przedmioty, bo jak dla mnie mogą się żelazne przydać. Ym, na razie diamentowych nie chcę tworzyć za dużo. Ym, no i weźmiemy sobie jakiś po prostu przedmiot i y, tam na kowadle, czy tam na czymś, już nie pamiętam, na czym się to robi, zdejmiemy zaklęcie i tam coś zenchantujemy. A nie, czekajcie, to, to, to ja muszę najpierw ten, jakiś level wbić, chociaż szósty czy coś. Dobra, to chyba do siódmego, żeby cokolwiek było. No to nie wiem, weźmiemy sobie na przykład, żeby chociaż mi się to przydało, to może, nie wiem, siekierkę tą. Okej, bierzemy i w sumie, czy mi potrzebna jakaś rzecz? Dobra, w razie czego wezmę kilofik, ale chyba nie ten. Albo do... Hmm. Czekajcie, który by to... Dobra, wezmę, wezmę żelazny.
To. Okej. Dobra, tak w ogóle będziecie mogli pisać w komentarzach, jak tam wam dzień mijał, czy coś. Ale okej. Ym, dobra, to teraz sobie pójdziemy. Tutaj gdzieś powinny być takie rzeczy. No wiecie, te takie, o, na tym się zdejmuje? Nie, napraw. Nie, to, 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 to się zdejmuje na takim innym. Wiecie, widzowie, ja nie pamiętam. O, chyba na tym. Czy zaraz zobaczymy, jak to się nazywa, albo i nie. Ulepsz sprzęt nie chcę ulepszyć. To na czym się to robiło, że się zdejmowało? U. Hej, hej. Ej, masz skina Wojana, fajnie. Ale to nie rok Wojan. Um, dobra, dobra. Wiecie co, widzowie, chyba już mam troszeczkę y, długi ten odcinek, więc y, będziemy już chyba kończyć. I na następnym po prostu odcinku sobie ym, zrobimy jakby ten enchant, dokończymy zadanka i takie jeszcze różne rzeczy. Mam nadzieję, że Wam się podobało i ja już kończę. Pa, pa!